Siemka to Emka, witam was na kolejnym odcinku w Albionie. Czas na odcinek jak zacząć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzisiaj przejdźmy sobie do takich kwestii wprowadzenia w P V P dla osób, które boją się wyjść na te strefy, w których się traci wszystko, czyli czerwone, czarne i tego typu kontenty. Zacznijmy od stref, które będą dla was może takim komfortem psychicznym przejścia. Będziecie bardzo mało na nich zarabiać, ale może troszkę się nauczycie klikać, może troszkę coś tam załapiecie, o co chodzi w tym kombacie P V P. Oczywiście, moim zdaniem, przede wszystkim zawsze jest znajomość przedmiotów w Albionie. To jest najważniejsza kwestia. Jeśli wiesz, jak działają przedmioty twojego przeciwnika i nie musisz się wczytywać za każdym razem, to już ci daje gigantyczną przewagę w walce bądź ucieczce. Jeśli nie znasz przedmiotu swojego przeciwnika, to też nie wiesz, jak masz się zachować. I tutaj jakbyś nie klikał, to nieznajomość tego, co ma przeciwnik, typu ja mam kurtkę najemnika, odpalam, żeby bić przeciwnika, się odleczyć, on włącza szatę maga i co? Ja nie wiem, co się dzieje, ja się nie leczę. Jak to się stało? Dlaczego mi się wyłączyło? Dlatego całą serię kiedyś też wrzuciłem na kanał, właśnie coś takie omówienie podstawowe mechanik danych przedmiotów. Taki wstęp do P V P na kanale jest, także polecam sobie obejrzeć. To jest dla mnie takie najważniejsze w grze. Ale jeśli chodzi o takie samo przejście bariery tej psychicznej, żeby zająć się jakimiś kontentami, faktycznie mieć tą odwagę w ogóle na nie pójść, to warto zacząć, jeśli z tym jest problem, od stref, na których się nie traci nic. Więc taką podstawową to jest arenka generalnie. Tu jest totalnie taki misz-masz. Ludzie zakładają byle co, idą się prać. I takie Pokemony tam biegają, że to jest hit. Zwykle to tak działa, że jest jeden healer i czterech D P S-ów. Jeśli wygramy taką arenkę, to dostajemy jakieś naprawdę niewielkie nagrody. I to jest taki naprawdę podstawowy content, który bardzo, bardzo małe nagrody wnosi, ale tutaj nie trzeba się jakoś super ubrać. pięć jeden wystarczy i już jest git, naprawdę, uwierzcie. Także tutaj nieważne, co tam założycie, nieważne jak pójdziecie, będzie dobrze, coś tam się pobijecie, coś zobaczycie, jak przedmioty działają. Także spoko. To można na start sobie kilka zagrać, ale nie polecam później się wciągać, bo to jest bardzo ograniczający content i pod względem umiejętności, i pod względem jakiegokolwiek zarobku czy ekspienia. Jeśli chodzi o nie customowe, bo to są takie prywatne mecze, to tego w ogóle nie ruszajcie, to tak tylko for fun jest, tutaj się nic nie dostaje. Kryształowa arenka, to tutaj jest troszkę inny poziom, bo zdobywamy rangę i ta ranga rośnie i w związku z tą rangą my dostajemy jakieś nagrody.
Tak? I w związku z tym, że przechodzimy coraz wyżej, też ten fame powinien tam coraz lepszy lecieć. Więc generalnie kryształowa ręka też można grać z randomami, ale lepiej grać w piątkę. Dlatego, że tutaj oczywiście nasz ranking będzie miał znaczenie, nasze nagrody będą miały znaczenie w tym rankingu. Więc jeśli chcemy już do tego na poważnie pójść i zwiększać poziom faktycznie tej arenki, to fajnie by było jednak w tę piątkę chodzić. Jeśli chcesz pochodzić sobie for fun i gdzieś tam na jakimś niskim poziomie się trzymać i troszkę lepsze nagrody niż na zwykłej arenie dostawać, no i oczywiście troszkę większy poziom tutaj będzie, no to na kryształową rękę też zapraszam. Pamiętajcie, że daily są trzy nagrody za zwycięstwo. W każdym mieście na kontynencie królewskim mamy taką szczelinę, takie przejście. Bardzo blisko arenki się zwykle znajduje taki znaczek, jak widzicie. Pyk, wchodzimy tutaj do tej szczeliny i wchodzimy do antykwariatu. Taki hub dla graczy Corruptedów, Hellgate'ów czy Głębin. Więc tutaj mamy normalnie market, tutaj mamy normalnie skrzynkę na dole i stąd możemy przejść do różnych kontentów, które mogą być bezpieczne bądź nie. Jeśli przejdziemy sobie tutaj na żółte Corruptedy, to poziom będzie naprawdę ultra niski. Naprawdę będziecie trafiać totalne Pokemony, ale można mniej więcej obczaić sobie, o co chodzi w ogóle w Corruptedach, jak ten content działa, no i troszkę się pobić na naprawdę niskim poziomie. Ale tak, taki soft start do Corruptedów, jeśli się bardzo boisz przejść na te wyższe, to polecam. Na tych wyższych, no to już tam jakaś meta istnieje, więc tutaj można trafić jakiegoś słabego gracza, można trafić mocnego, różnie z tym już jest. Na tych wyższych oczywiście traci się przedmioty, zawsze macie tutaj napisane, że P V P na przykład tutaj jest tylko knockdownem, czyli jeśli nas pokona, to tylko tracimy troszkę wytrzymałości, a tutaj już umieramy, tracimy przedmioty wszystkie. Wszystko, co mamy na sobie, oprócz silvera i złota oczywiście. To jest przypisane do konta. To jest content jeden na jeden. Typowo jeden na jeden, nikogo tam więcej nie zobaczymy, nie ma innej sytuacji niż jeden na jeden. Możemy co najwyżej nie spotkać nikogo. I oczywiście to jest taki Corrupted, to jest taki dungeon, który czyścimy i po prostu w którymś momencie jest informacja, że nas przenosi do przeciwnika albo kogoś na naszą mapę, on gdzieś tam ląduje i wtedy mamy walkę. Jeśli chodzi o Hellgate'y, no to Hellgate'y można grać, to są takie wrota piekieł, tutaj z drugiej strony, można grać dwa na dwa, a można grać pięć na pięć. Oba kontenty są dostępne w wersji właśnie na żółte i na czerwone. Na żółtych to samo, nie giniemy, tylko tracimy troszkę wytrzymałości. Nawet jak ze skrzyni coś zlutujemy, czy to na Corruptedach, czy tutaj, czy innym kontencie żółtej mapy, to nie tracimy nawet tego, co mamy w plecaku, więc jeśli coś fajnego zlutujemy ze skrzyni, potem nawet przegramy P V P, to wracamy tutaj i dalej to mamy. Oczywiście z racji, że dwójki, piątki są jako nie P V P czy tam no, tylko knockdownowe, czyli przewracanie się, dużo mniej ciekawsze, to na dwójkach i piątkach żółtych znacznie ciężej się dobiera przeciwników, znacznie dłużej na nich czekamy. Teraz trochę szybciej, bo wiadomo, jest ten hub w mieście, nie trzeba po mapach latać, ale i tak dużo mniej intensywna jest walka niż na dwójkach czy na piątkach na czarnych mapach, a nagrody i fame są znacznie, znacznie mniejsze. Ale żeby ogarnąć sobie samą mechanikę i troszkę mniej więcej się pobić, bo akurat na dwójkach, na przykład na Hellgate'ach zdarza się dość często, że ludzie próbują sobie tymi metabuildami, które faktycznie grają potem na czarnych. Zdarza się dużo Pokemonów, ale na przykład jedna na cztery walki jest taka, że faktycznie przeciwnik jest jakby z tych stref na czarnych. Czyli tutaj no, czasami da się poćwiczyć, jeśli w ogóle nie ogarniacie. Jeśli chodzi o buildy, no to fajnie by było jakieś zdobyć. Chociażby na YouTubie czy na stronce Murder Ledger, ale to zaraz wam pokażę. Jeśli chodzi o głębiny, no to tutaj mamy już content duo albo trio. Można wejść też solo generalnie, ale nie polecam. Ludzie grają na szczura na tym solo, bardzo często wychodzą z niczym. Czasami się coś trafi. Czasami się coś trafi, faktycznie wyniosą na przykład pół miliona, milion, ale bardzo często kończy się tak, że jednak nie wynosimy nic albo jeszcze trzeba się naprawić. Także generalnie solo tego contentu nie polecam. Duo, trio bardzo fajne, ale tutaj nie tracimy tego, co mamy nad kreską, czyli wszystkiego, co mamy do góry, naszych przedmiotów. Tracimy natomiast wszystko, co mamy w plecaku. Wchodzimy oczywiście z pustym plecakiem, ale jeśli coś w środku znajdziemy fajnego i nie wyniesiemy, tylko zginiemy, no to też to tracimy. Także tutaj już jest taka forma pośrednia, ale też bardzo bezpieczna, bym powiedział. I nagrody tutaj w stosunku do żółtych Corruptedów, czy arenki, czy Hellgate'ów są o niebo lepsze. Tutaj jeśli dobrze walczymy, to jesteśmy w stanie spokojnie dwa trzy miliony w ciągu pół godziny wyciągnąć. Czyli spokojnie na godzinę cztery miliony to, to luźniutko jest, naprawdę luźniutko, jeśli podejmujemy naprawdę wszystkie fighty. I oczywiście tam czasem troszkę szczęścia ze skrzynki nie zaszkodzi, ale generalnie content ten jest zarąbisty, naprawdę zarąbisty. Oczywiście dla gracza, który boi się wyjść na czarny. Znaczy na tą chwilę w sumie bym powiedział, że nawet dla graczy, którzy lubią pójść na czarny, to content trzy na trzy jest jedyny w swojej formie, bo nie ma nigdzie indziej takich walk. Więc jak ktoś lubi ten format trzy na trzy, no to głębiny myślę, że na tą chwilę nawet dla osób, które lubią Lethal P V P to jest dobra sprawa, póki jest loot. Nie wiadomo jak długo będzie, ale na razie bardzo dobrze sypie, więc zapraszam. Lato można powiedzieć w pełni, za oknem gorąco, ale w domu też, więc warto mieć coś ciekawego do picia do komputera.
Czyli na długie sesyjki Wam polecam bardzo Holy z kodem E M K dziesięć procent taniej. Czy chcielibyście sięgnąć po izotonika, czy po Ice Tea, czy może nawet po energetyka, to wszystko tutaj mamy w różnych smakach. Naprawdę są bardzo ciekawe. Już niedługo powstanie pewnie ode mnie tier lista smaków, które polecam. Jeśli nie wiesz, jaki smak Ci podchodzi, to zawsze można zamówić sobie próbkę taką smakową, tak po dwa z każdego, z takich bestsellerów, czternaście sztuk do Ciebie idzie. Za darmo dostawa, za darmo shaker, taki jak ja mam. Można też sobie customowe wybrać już shakery, już konkretnie pod jakiś smak. I co wam powiem? Jeśli chodzi o skład, to jest dużo zdrowsze niż wasze przesłodzone energetyki czy jakieś soft drinki, typu jakieś napoje, więc i zdrowsze, i w sumie bym powiedział nawet tańsze. Możecie sobie zobaczyć ceny. Mniej więcej za pół litra wychodzi około trzech złotych, więc myślę, że to całkiem dobry deal. Polecam spróbować. Ja sam testuję na tą chwilę, można mnie na live'ach podpytać, które smaki mi podchodzą, które nie. Także zapraszam do testowania razem ze mną. Link do strony i kod oczywiście macie poniżej. Jestem na stronce Murder Ledger. Murder Ledger się pisze. Także można tutaj śmiało wbić i kliknąć sobie Build Stats, pierwsza zakładka i wybrać. Nie polecam brać na Huntera, nawet nie ma, słuchajcie. Nawet nie ma tutaj takiej zakładki Hunter, bo kogo to interesuje, jaki jest wynik na żółtych mapach. Mamy tutaj tylko wyniki z Stalkera i Slayera i jeszcze z najwyższego rankingu. Także możemy sobie brać spokojnie ze Stalkera, czyli dość proste buildy powinny być. Trzeba zobaczyć sobie, jakie jest win ratio. Proszę bardzo, jakieś tutaj buildy mają wysokie win ratio, żeby miały przynajmniej te sto wygranych, czy tam sto użyć powiedzmy. I zobaczyć, jaki tutaj zestaw jest. Jest niedźwiadek z hełmem żołnierza, tutaj kultystka, nawet macie podpisane w sumie po angielsku, jakie te przedmioty tutaj są założone, tylko speli nie ma, to jest problem. Ale jak już macie build, to tam spele raczej zwykle jest dość łatwo dostosować, a czasami to i tak się zmienia w zależności od naszego przeciwnika. Ale do takich jest inspiracji naprawdę multum. To nie jest jakiś poradnik, to są buildy, które faktycznie działają. To jest faktycznie win ratio, które na danym regionie, czy sobie włączycie Amerykę, Europę, Azję, faktycznie istnieje. Tym ludzie grają, tym ludzie wygrywają. Czysta statystyka, więc jeśli ktoś jest w tym stanie wygrywać, mieć takie dowalone win ratio, to znaczy, że wy pewnie też. Gdy tylko osiągniecie ten sam poziom umiejętności. <laughs> Dokładnie. Na Hellgate'y to tutaj troszkę inaczej wygląda. Mianowicie można sobie kliknąć ranking i kliknąć dwa na dwa i wtedy widzimy, kto jaką bronią dominuje.
Można też wejść w tą osobę i wtedy nam się wyświetli cały build razem z potką. No, jeśli jest jedzonko, to też się pokaże w momencie, kiedy oni zabijali. Czyli widzimy, że takim combo grali i wygrywali z takim combo. Także na Hellgate'y tutaj też jest mega dobra opcja. Ostatnim bezpiecznym contentem, który polecam, żeby rozwinąć skrzydła, ale nie solo. Właśnie nie solo. Tutaj najfajniej się bije jednak w grupie, na frakcji. Bo mamy najczęściej wojnę o posterunki, czyli to takie flagi, które macie na mapach. Ludzie się po prostu o nie leją, żeby zdobywać punkty. Tak jak tutaj widzicie, jest w tym momencie posterunek prawdopodobnie przejmowany. Więc my jedziemy z frakcją, my się bijemy z frakcją na tych posterunkach. Swoją oczywiście walczymy z tym posterunkiem, ale może przyjechać inna, która będzie chciała ten posterunek ochronić, odbić i wtedy będzie większa walka. Na frakcji, jeśli cokolwiek nasz team zabija, no to dostajemy punkty, które potem możemy wymieniać chociażby na serduszka. Serduszkę możemy normalnie sprzedać na markecie. Więc w ten sposób też można sobie dodatkowo zarobić. To jest takie dość fajne P V P. Można też na przykład najczęściej na obozach, które na mapie sobie stoją i tam, wiecie, klepiemy mobki. To po prostu tam czasem typy są. O, na przykład tutaj jest taki obozik. Typy są, które też to robią, mogą być z inną frakcją i wtedy może się wywiązać walka. Jak pokonamy takiego przeciwnika, to też dostaniemy punkty. Za samo robienie P V E, czyli pokonywanie mobków na frakcji, czyli mam włączoną taką flagę jak tutaj kolega, to też dostaję punkty frakcyjne, reputację, więc generalnie to dodatkowe niebezpieczeństwo wprowadza na, dla nas na niebieskie nawet mapy, bo na, nawet na niebieskim możemy się bić z inną frakcją, ale dodatkowo wprowadza też całkiem fajną kasę. I oczywiście jeśli robimy to na żółtych czy na niebieskich mapach, to nie można nas zabić, jedynie można nas powalić. Jeśli w taką frakcję wyjdziemy na czerwone mapy, no to tam już nie tylko czerwoni będą mogli nas zabić, ale też inne frakcje. I wtedy zabierają nam wszystko, co mamy na sobie i w plecaku. Także to by było na dzisiaj tyle. Takie bezpieczne kontenty P V P, takie na start, żebyście rozwijali po prostu skrzydła. Potem z tym wszystkim można przejść dalej. Można pójść z tym wszystkim, czy to na Hellgate'ach, czy Corruptedach, czy to może jakieś misty. Na mistach generalnie na żółtych to tam P V P prawie nie istnieje. Jedynie o skrzynkę się naparzają, ale to jest takie, tam się nic nie nauczycie. Tam jest po prostu taka przepychanka. Więc tam nie polecam walczyć P V P. Po prostu, no o tą skrzynkę można, no ale to, to niczego się nie uczycie. Naprawdę niczego. Ale na mistach już na czarnych, no to już jest jakaś walka i normalnie się sety traci. Tak samo na duo na mistach na czarnych. Więc potem tego jest więcej. Awalońskie ścieżki na przykład nie istnieją w wydaniu na żółte mapy, tylko od razu na czarne.
No nic, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie, Kick czy Twitch, tak, możecie tam wpadać czy tutaj, czy tutaj. I polecam wam gorąco, żebyście spróbowali sobie, czy zasmakuje wam Holy. Naprawdę bardzo fajne picie, bardzo tanie i dużo zdrowsze od typowych napoi czy energetyków. Mi zasmakowało, mam nadzieję, że wam też. Trzymajcie się, do następnego.